Hej, skoro oglądacie ten filmik, to najprawdopodobniej macie podobny problem jak mój, czyli wasza pralka nie odprowadza wody. No jest to, jest to kłopot, jest to poważna sprawa, no bo się prać nie da, wiadomo, nie? No i ten filmik powie wam, co zrobić. Co zrobić. Więc film przeznaczony jest dla dziewczyn, starszych, młodszych, wszystko jedno, dla dziewczyn samodzielnych, więc panom podziękujemy. Panu mówimy, idźcie sobie na browarka, a ja wam dziewczyny teraz, no panu też, panu też podziękujemy. Ale fajnie, że pan zaglądał. E, dobra, chłopaki poszli na browarka, to ja wam dziewczyny teraz powiem, jak tą pralkę naprawić, bo sobie naprawicie ją prawdopodobnie same. Ja naprawiłam, to i wy naprawicie. Otóż e, przedwczoraj stała się rzecz taka, że prałam buty, takie moje cichobiegi, szmaciaki, i nagle pralka przestała odpompowywać wodę. No i bęben do połowy pełny, a ostatnia minuta trwała jakieś trzydzieści. Znacie ten ból, kiedy jest ostatnia minuta prania i ta minuta trwa i trwa i trwa. No to ta trwała w nieskończoność. Woda nie chciała zejść z pralki. No więc e, zastanawiałam się przez e, dłuższą chwilę to, co mam zrobić. Wyłączyłam ją oczywiście. No i zastanawiałam się, w końcu pomyślałam, no to dobra, Gośka, bierzesz i spuszczasz e, przez filtr wodę. No może tam się coś przytkało po prostu, no pierwsze co przychodzi do głowy, nie? No i e, zalałam sobie całą łazienkę, na szczęście w taki sposób kontrolowany, ale, ale zalałam sobie łazienkę, więc miałam chyba z dwanaście ręczników jeszcze do wyprania. Pomyślałam sobie, no to dobra, to teraz trzeba sprawdzić na programie wirowanie, odpompowywanie. To trwa ten program dwie minuty. No i włączyłam ten program. No i on trwał z piętnaście minut, czyli w ogóle pompa nie odpompowywała. Mało tego, nie było słychać tej takiej charakterystycznej pracy, takiego jakby trochę zasysania, wiecie o czym, o czym mówię, tylko było słychać buczenie. Przyszedł mąż z pracy, ja mu mówię, taki problem i taki jest, no nie? A kuźwa, to na pewno silnik poszedł. Pralka, słuchajcie, właśnie niedawno skończyła dwa lata, czyli właśnie jej się skończyła gwarancja. No zazwyczaj tak jest, że jak się kończy gwarancja, to się coś psuje, nie? No ale no dobra, no to mówię, no to co, popatrzysz na to, sprawdzisz, czy nie wiem, wzywamy jakiegoś fachowca, czy coś tam, nie? Ale on mówi, że on to dobra, to zobaczy, yy, tylko nie teraz, no bo po pracy, a faktycznie długo pracował, więc yy, zmęczony. Coś tam zaczął Oglądać tą pralkę, włączać następny program. Ja mówię, że Jezus, no przecież nie odpompowuję, to ci tłumaczę, że nie odpompowuję i po co lać następną wodę i zaraz trzeba będzie znowu ją spuszczać w sposób ręczny, że tak powiem. No ale dobra, następny dzień. Hmm, przyszedł mąż znowu z pracy, no ja mówię, że nie włączałam, no bo ta sama sytuacja, nie? Że niby tam wrzuciłam coś, żeby sprawdzić, ale mówię, ta sama sytuacja, więc trzeba znowu ręcznie wodę spuścić. No ale myśli, myśli, węża odpływowego spuścił tam z niego trochę wody. Ja to robiłam dzień wcześniej, więc rura się trochę oczyściła, bo pamiętajcie, że jak pierzecie w płynie, w proszku czy w kapsułkach, to zawsze jakieś tam resztki tego zostaną, więc a to Wam powiem na koniec, ale pewnie i tak już to wiecie. No ale zawsze się jakiś tam osad zostawia. No i on spuścił tą wodę znowu z tego węża, ale wąż tam średnio tej wody już wylewał i tak dalej. Dzisiaj rano myślę tak, kurczę, no pojechałam rano, popro- poprosiłam mamę, czy mogę sobie u niej wyprać rzeczy, trochę tak, no ale w końcu to mama, nie? No i wyprałam te rzeczy, przyjechałam do domu i się tak zastanawiam, kurczę, dobra, odpalam YouTube. Odpaliłam YouTube, pooglądałam panów ładnych, znaczy no nie wszyscy ładni byli. Niektórzy w ogóle mm, tak od rzeczy mówili i to tak okrężną drogą, że filmik trwał trzydzieści minut i mi się tego oglądać już nawet nie chciało. To tak tak przesuwałam. Ale natrafiłam na jeden filmik, taki krótki, rzeczowy. No i pan tam powiedział dokładnie ten sam problem. Pralka nie odpompowuje wody. Woda zostaje w bębnie, do połowy wypełniony bęben wodą. No oczywiście nie otworzycie drzwiczek, no bo to przecież jest automatyczna taka blokada, żeby nie otwierać drzwiczek, żeby się ta woda nie wylała i tak dalej. I co zrobić? Najpierw sprawdzić filtr. Sobie myślę, no dobra chłopie, ale ja już sprawdziłam filtr i tam no wypływała wtedy czysta woda, nie? A mówi, przechylić tą pralkę, podłożyć coś pod nią, żeby ona tak trochę, trochę pod skosem była, była tam powiedzmy, nie wiem ile, dwadzieścia stopni. E, tak, żeby można było podłożyć miskę pod spód. No to podłożyłam miskę, podłożyłam ręczniki, przechyliłam sobie tą pralkę, wyłączyłam ją z gniazdka. Odkręciłam ten filtr i wyleciało mi pełno maleńkich kamyczków. Myślę, tak myślę, kamyczki? No i zaraz e, przychodzi mi do głowy, no tak, no przecież ja wczoraj czy przedwczoraj e, prałam buty, no nie? Ja jak piorę buty, to zazwyczaj ym, wkładam do poszewki i piorę w poszewce, choćby potem, że, po, po to, że jak y, czasem wiecie, że wkładki y, się odklejają z butów y, czy coś takiego i one fiurgają potem po całej pralce, a tak to one zostają w tej poszewce. No ale wtedy y, prałam te buty bez tej poszewki.
I sobie pomyślałam tak, kurczę, no, no fakt. Nigdy nie wydłubuję kamyczków, które się gdzieś tam na podeszwie zbierają. Nigdy ich nie wydłubuję z tych, jak to się nazywa, tych bieżników czy coś, nie? I to one faktycznie powpadały. No i co? No, powypadały te kamyczki. Pan jeszcze powiedział, żeby czymś spróbować, jak najdalej sięgniemy, bo być może coś blokuje wirnik od tej pompy i dlatego, i może to wystarczy, wcale nie trzeba wymieniać pompy i tak dalej. Wzięłam starą szczoteczkę do zębów, bo ja mam taką manię, że jak wymieniam sobie szczoteczkę do zębów, to tą starą zostawiam, bo ona się świetnie nadaje potem do czyszczenia fug. No ja wyczyszczę fugi i to wyrzucam i szczoteczkę. <laughs> No ale miałam taką starą szczoteczkę, więc wzięłam tą szczoteczkę i zaczęłam tak, wiecie, jak zęby się myje, że się um, wymiata, o, to jest to słowo, że się wymiata, to ja tak spróbowałam powymiatać z tego filtra i wypadło jeszcze kilka tych kamyczków. I sobie myślę, no to dobra, woda wylana, filtr wyczyszczony, czyli ta pierwsza rzecz, o której ten pan mówił, jest zrobiona. Jeśli to nie pomoże, no to nic, stary przyjdzie z roboty, trzeba będzie odkręcać obudowę i wyciągnąć po prostu tą pompę, sprawdzić, co to za pompa i kupić. Ale jak sprawdzałam w internecie, to do mojej pralki taka pompa kosztuje sto piętnaście złotych plus przesyłka sto czterdzieści około wyjdzie za pompę. No i dobra. Zakręciłam, wytarłam tam wszystko, tak, przepłukałam jeszcze ten filtr. Zakręciłam, zamknęłam i sobie myślę tak, no to teraz ryzyk fizyk, sprawdźmy. Włączyłam na ten program dwuminutowy, czyli odwirowywanie i odpompowywanie i eureka. I słyszę, jak zasysa wodę, ale tam nie było już tej wody, więc szybko się program skończył po minucie. Wrzuciłam pranie i sobie pomyślałam tak, kurczę, te ręczniki, <laughs> które tam miałam namoczone i czekały, żeby je wyprać. Wrzuciłam te ręczniki, włączyłam program na dziewięćdziesiąt stopni na półtorej godziny, bo sobie myślę, no tak, ja rzadko włączam w ogóle program gotowanie i to też jest problem, bo się wtedy jakby nie oczyszcza ta, ta pralka. No i włączyłam. I kurczę, działa, <laughs> słuchajcie. I dzisiaj już zrobiłam dwa prania. <laughs> I teraz <clears throat> o co chodzi?
Jak już chłopaków nie ma, to co macie zrobić w takiej sytuacji? Jeśli macie taki sam problem jak mój, nie odpompowuję. Spróbujcie to wyczyścić same. Dacie dziewczyny radę. Potem przychodzi mąż z pracy i mówicie, że już jest pralka naprawiona. Był mechanik, trzy stówy kosztował. Zapłaciłyście, ale no to stary musi oddać, nie? No i idziecie sobie na paznokcie. Znaczy ja, <laughs> ja się sfrajerzyłam, <laughs> powiem wam, bo mogłam powiedzieć właśnie mężowi, zamiast się chwalić, że i słuchaj, naprawiłam pralkę, to mogłam mu powiedzieć, że tak, że przyjechał ten pan mechanik do tej pralki, naprawił, no i tyle, ile mówił, trzy stówy, nie? To bym była o trzy stówy bogatsza. Tak, to jestem bogatsza o wiedzę, którą wam właśnie <laughs> sprzedałam. Ale możecie to, możecie tak zrobić. W ogóle się nie obczajajcie, nie? <laughs> Po prostu. Gościu kosztuje trzy stówy, tak? On przychodzi, on tam naprawia i dziękuję. No gorzej będzie, jak wam się nie uda tego samemu zrobić, jak sobie z tym nie poradzicie, albo się okaże, że to nie jest ten problem, tylko jest poważniejszy, no to wtedy musicie jednak tą kasę <laughs> wyłożyć. Ale ja wam powiem tak, dziewczyny są naprawdę niesamowite, dziewczyny są góry. Ja już się na, nau-, nauczyłam przetykać um, rury w, e, odpływowe w umywalce, ja już umiem udrożnić e, odpływ w zlewie. W związku z powyższym przechodzę do następnego etapu, czyli naprawa sprzętu A G D. Zresztą ekspres do kawy też już sobie naprawiłam, bo przecież wylewał cały czas wodę. Wiecie, w czym był problem? W tym, że jak ja nie wylałam z tacki tej wody, która się zbiera po przepłukiwaniu całych tych dysz, to nikt tego nie zrobił. Robili sobie kawę za kawą, tam już wody było na full, woda się wylewała, no i ona się wylewała na zewnątrz. Po prostu. A mój, mój mąż z synem, że ekspres tyle kosztował, a teraz się zepsuł, co za badziewie, reklamuj to i tak dalej. Nic nie reklamuję, no bo przecież jak się systematycznie wylewa z tacki wodę, no to ona się nie ma gdzie już indziej wylać. Także dziewczyny, pamiętajcie, pan do pralki kosztuje trzysta złotych, a wy naprawcie sobie ją same.